Siemanko widzowie, witam was w ósmym odcinku z GTA Hill. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i co? Aktualnie jedziemy do fryzjera. Później pojedziemy do tego, pojedziemy się przespać do mieszkania. Później pojedziemy po samochód. I będziemy myśleć, jak odbić naszego brata. Bo prawdopodobnie wiemy, gdzie to jest, ale musimy jeszcze zobaczyć. Dojechaliśmy.
Slow that shit down. Waste of time.
Ja idę do fryzjera i zaraz się widzimy. Dobra widzowie. Wracamy od fryzjera. Obcięliśmy się na łyso. Jak jajo. Jedziemy teraz do mieszkania. Przespać się. No i później jedziemy po samochód. To do którego mieszkania jedziemy? O, to jest pytanie. Pojedźmy do tego najbliższego. Dobra, my idziemy do mieszkania i widzimy się rano. Dobra, widzowie, jest już rano. Jest piąta, szósta dochodzi. Przebraliśmy się. Nie wiem, jedziemy tym autem, bo tu jeszcze stoi o dziwo. Jedziemy po nasze auto nowe. Pieniądze mamy na koncie. No i co mogę wam powiedzieć? Widzimy się na miejscu. Dobra, my już widzowie dojeżdżamy. Mam nadzieję, że ten gościu się nie spóźnił. Byliśmy na 8 umówieni. A jest 7. Więc powinien się nie spóźnić, tak? Powinien być wcześniej. To gdzieś tutaj powinno być. O, jest. Tylko czemu kurwa w kominiarce? Witam. Ty.
Dzień dobry!
Pan sprzedaje to auto czy nie?
Tak.
Ile?
Ile my się tam umawialiśmy?
Tyle, ile się umawialiśmy? 5 milionów.
Bo ja... A, tak.
Czemu ja pan kłamie? Umawialiśmy się na 3,5.
Nie, 5, 5.
A ja wiem, że na 3,5. Mogę panu pokazać.
Czy pana widzi pan tą rejestrację? Bo ja widzę, ona jest warta, ona...
No to ci robi ojciec co nos, ale dobra.
Ty panie, łysa pała.
4 miliony. 4 miliony.
Nie, panie, nie, o! Dobra, 4 miliony będzie git.
Dobra, masz 5. Przelewam ci, poczekaj. A, no to 4, dobra. Przelewam. 4. Masz. Przelałem ci. Papiery jeszcze trzeba podpisać chyba, nie?
Dzięki, nara frajerze!
Ty, chamie nieczysty. A papiery?
Pewnie są w aucie. Zobaczę w schowku. No, wszystko jest. Ale pięknie to brzmi. No teraz jedziemy się przebrać jeszcze. Kurde, mieliśmy ciuchy w tamtym aucie. A jestem mądrym człowiekiem. I zostawiłem je tam. Dobra, jedziemy do sklepu się przebrać. Dobra, widzowie, przebraliśmy się. Jedziemy teraz poobserwować, co się dzieje na Humanie. Bo mam podejrzenie, że oni jednak gdzieś tam dalej go przetrzymują. Ale jeżeli nie tam, no to po prawej stronie jest taka jaskinia w wodzie. Może też tam, na statku lub coś. Tego nie wiem. No ale jedziemy pod Humana. Poobserwować ich. Więc co ja mogę wam więcej powiedzieć? Widzimy się pod Human Labsem. Dobra, już dojeżdżamy. Zaraz będziemy na Humanie. Co jest? Co ty robisz u mnie w samochodzie?
Tęskniłeś?
Nie.
A, jak zwykle. A myślałem, że się polubimy.
No nie wiem, chyba chodzisz do fryzjera wtedy, kiedy ja. Bo masz normalną fryzurę i nie wyglądasz jak pajac już. W sumie coś z klauna dalej masz.
Tak.
Ale nie aż tak jak wcześniej. Co chcesz ode mnie? Ej, co chcesz ode mnie? No i się nie dowiem. Co za łeb. I nie odpowie.
Zastanowię się nad odpowiedzią.
Aha, niemiły człowieku. Nie wiem, ty jesteś brzydki.
Mam dla ciebie niespodziankę.
No.
Zajrzyj pod siedzenie.
Co jest rewolwer? No i a czekaj, to auto dopiero kupiłem. Skąd tu się znalazł rewolwer?
Voila.
Dziwny jesteś. Dobra, poczekaj, musimy skręcić w góry. Nowe auto.
A, wyczuwam dużo drapieżników. Dzisiaj duży ruch.
Wiesz, przyszliśmy tu poobserwować, a nie pozabijać, idioto.
Halo, Brain Radio.
A już myślałem.
Zamknij się. Co? Halo, halo, halo? No.
Gdzie jesteś, bo mam do ciebie sprawę.
Na górach obok Humana.
Po co znów wróciłeś na Human? A odzyskałeś tego swojego brata?
Nie, ale wiem, gdzie jest i najprawdopodobniej za niedługo polecimy po niego.
Ta, ja wiem, gdzie ja sobie, kurwa, na dokach go przewożą, bo widziałem jakiś wielki transport z Human Labsa.
Na dokach? A ja myślałem, że w tej jaskini tam po lewej stronie wyspy. Wiesz gdzie? Tam jest takie wgłębienie.
No ale... Nie, ale tam głównie był sprzęt, więc pewnie z doków będzie odbierany, bo tam mają najwięcej sprzętu, więc jeśli nie odbierzesz go przed dokami, to będziesz miał przewalone.
A okej, dobra, to poczekamy i po prostu będziemy ten...
Dobra, ja idę znów pić.
Luz, luz. Ej, stary, wiesz, co jest na Humanie?
Dziwki!
Ej.
Nie mam pojęcia.
Nie mówię do ciebie, a ten debil na radiu jeszcze jest, czy nie? O cholera.
Co? Co?
O, właśnie, wiesz, ile na Humanie jest aut?
Myślałem, że gadasz swoimi myślami.
Wiesz, ile na Humanie jest aut?
No, widziałem.
Człowieku.
No.
Nie wiem, na co oni się szykują, ale... Grubo.
Ja ci powiem na co.
Powiem tyle. Na co?
No, zabicie ciebie.
Aha.
Zrobiłbym tu imprezę.
No co, chciałeś, żebym był szczery?
No, masz być szczery.
Idą po ciebie raczej, tak zgaduję.
A, okej, dobra, musimy odbić Osheę w takim razie i tak. Ej, słuchaj, ty,
Ty go już masz w
Chcieliby.
jak ja miałem do ciebie mówić?
dupie kija? Jeden.
Jeden, a możesz powiedzieć swoje imię? Powiesz swoje imię?
Do kogo ty aktualnie mówisz?
A czym jest imię?
Gadam przez radio, debilu.
Do kogo ty mówisz, debilu?
Do ciebie, debilu.
Pierdol się.
A pierdol się, jak mam do ciebie mówić? Powiedz swoje imię. Dobra, jadę stąd.
Jeden.
Nie jeden, tylko imię, debilu.
To imię.
A jak masz na imię?
Imię.
Dobra, jeden. Ty. Jeden.
Ja.
Pierdol się, wyłączam się z radia. Dobra, słuchaj.
No. Ciągnij druta psia.
Ojciec, jak tam randka z Sophie Rain?
No, git, git, git.
Okej, dobra, wyłączam się na frajerze. Słuchaj, ej, ty, Furia, nie?
Pierdol się chuju.
Furia do ciebie miałem mówić.
Mhm.
Mam pytanie.
Słucham.
Jak to jest być frajerem takim jak ty?
Zaraz mogę skręcić w prawo na góry.
Nie, żartuję, żartuję. A pomożesz mi przy odbijaniu dzisiaj brata?
Albo w słup na lewo.
Będziesz moją bronią?
Pytasz, a wiesz.
No i zajebiście. Będzie raczej dużo trupów, więc wiesz. Dobra, jedziemy do Los Santos.
O, tak.
Słuchaj, jedziemy teraz do Los Santos.
Już się nie mogę doczekać.
Dasz mi powiedzieć, żebyś się wpierdalał w każde zdanie.
No, jedziemy teraz do Los Santos, jedziemy się przebrać na bojowo, jak bojówkarze ogólnie. I jak się przebierzemy, to jedziemy do tego, jak się nazywa? Do garażu po inny samochód, żeby odbić tego braciszka. Podterenowy, bo musimy tam górami raczej przejechać. Więc widzimy się w Los Santos. Dobra, ty. Ziomek. Halo.
Mhm.
Co ty tu jeszcze robisz? Weź stąd znikaj najlepiej.
O, niech ci będzie. Ale masz mi obiecać.
No.
Nakarmisz mnie?
Tak. Znikaj.
Tak.
Ty, on zniknął. Co jest? Dobra, nie wnikam, widzowie, jedziemy zaparkować to auto. I idziemy się przebrać. Więc widzimy się, jak się przebierzemy.
Dobra, przebraliśmy się już. Idziemy do auta. Ty, pojaw się. Tajemniczy. Furia. Pojaw się, gangsterze.
O, słucham.
O, pojawił się. O, jedziemy już. Na akcję.
O tak.
O cholera. Fajne mam auto w ogóle?
Nie najgorsze.
Dałem za nie 200 tysięcy.
Ja bym je wziął za darmo.
Aha. Niemiły człowiek. Ty kurwa nawet człowiekiem nie jesteś, co ja do ciebie człowiek mówię. Sorry, zapomniałem. Furia.
Jakbym był istotą ludzką.
Co mówisz?
Odkupiłbym auto i zabiłbym. Odkupiłbym auto i <clears throat> zrobił to, co chcę.
A, okej. Nie chciałbyś kiedyś być człowiekiem?
Nie.
Aha. Aha, niemiło.
Bo bym musiał być ci podłużny.
Dobra. Zamknij dupę, jedziemy na miejsce. Weź znikaj najlepiej, człowieku.
O, jak zawsze.
Znikaj, no. No. Szybko. Kurwa, w auto wjechałem.
Nie.
A nie, aha. Myślałem, że jesteś dobrym człowiekiem. No, nawet człowiekiem nie jesteś, dobra.
Dobra, niech ci będzie. Żegnam.
<laughs> Zniknął. Dobry gangster, dobra widzowie, widzimy się na tym miejscu. Ty, Furia, pojaw się.
A jest.
Nie macie jeszcze.
Wcale.
O, jesteś, dobra. Witaj. Powiedz mi, czy jadę dobrze?
Bardzo dobrze.
Cholera, to auto tak rzuca się jak czeku ty.
Ciągła prosta, czuję to. Czuję.
Gdzie teraz?
Na dół, prosto. Tak.
Okej, okej.
Coraz bardziej to czuję.
Cholera.
Prawo bardziej.
Już chwila, skręcę to teraz na tą górkę tutaj pięknie. Widzisz, jestem dobrym drive mistrzem.
Tak. Kusiłbym cię o to.
Teraz dobrze jadę?
Prawo.
Zamknij mordę. Jadę, kurwa, pajacu. Teraz prawo dalej, czy w dół już zjeżdżasz?
Prosto, prosto. Grota jest tu na prawo.
Chyba wiem już, gdzie jedziemy. Ale mamy tu jakiś zjazd, czy nie?
Grota jest tu. Zjedź za nami.
Dobra, zjedziemy z drugiej strony, bo ty debil jesteś.
Za nami jest. Za nami.
O cholera. Są ludzie.
O cholera. O tak.
No to już... Zamknij mordę tą furią. Chcę zjechać tu, żeby jakoś Oshea do auta schować. Dobra. Ała! No super. Dobra, chodź, wysiadamy. Furio, słuchaj. Ej, Furio.
Mhm.
Podejdź tu. Uderz mnie w łeb. Szybko.
Na twoje żądanie.
No ej, weź zrób, żeby jakaś łódka się tu pojawiła.
Jak?
Zrób, żeby tu się jakaś łódka pojawiła.
Dobra.
Nie patrzę.
Za tobą.
Już? O, mam magika. Dobra, chodź magiku. Siadaj. Płyniemy. Mam magika, broń. Jeszcze do tego takiego czopka jak ty, nie no. Trzy w jednym.
Rób co do ciebie należy.
O kurwa. Ile ich tu jest?
Nie, to panu!
Pięknie.
Co to jest? Zabił swojego debila. A ten se tu stoi. Jezus Maria.
Leż, kurwa, frajerze. Cholera, gdzie jest Oshea?
Za tobą.
Leż. Co za mną?
Leży tu Oshea.
Gdzie jest Oshea? Kurde, gdzie on jest? Cholera. I debil zabił swojego znowu. Co za idioci. Oni sami się zabijają. Ile on przeżyje? A, trzecia kula.
Chodź tu.
Leż psie.
Oshea leży przy skale. Za tobą.
Dobra, zaraz tam pójdę. Cholera, muszę przeładać rewolwer.
Nie, nie dajcie mu się zdobyć.
Pieprzy się, gnoje.
Do ciebie dalej rozkaz.
Leż psie.
Więc
Nie, czemu ty nie...
Leż, gnoju. Na kolana przed panem. Gdzie jest Oshea? O kurwa. Oshea. On żyje czy nie? Furio, chodź tutaj. Chodź tu szybko. Gdzie ty jesteś? Oshea. Nie, puls ma. Zaraz przyjdę po ciebie. Ła! Rakieta w klatę. Nie no, super. Więcej was tu matka nie miała. Gnoje. Jezus Maria. Więcej was tu matka nie miała, mówię. Oj, sorry, Furio. Wystrzeliliśmy w Furię, a i tak mu nic nie jest. Leży kolejny. To chyba ostatni. No to są ostatni ludzie. Ostatnia, nie wiem, czwórka chyba. Leży. Został, leży. Chyba dwóch ostatnich zostało, ale nie jestem pewny. Cholera. No i tu nie przejdą. Furio, pomóż wstać Oshii.
Ile ich tu jeszcze jest? Cholera, dobra, idziemy. Furio, słyszysz mnie? Debilu, słyszysz mnie? O, się potknął, biedny. Dobra, Oshea, chodź, pomogę ci wstać, czekaj. Oshea, wstawaj. Cholera, palisz się, wstawaj, szybko.
Czekaj, kurwa, Dwayne.
Uciekaj. Gnoje.
Gdzie, kurwa?
Co za brata. Leżcie, psy. Wszyscy stać, to wasz koniec. Stój. O kurwa, nie trafiłem. Ale zes. O Boże. Oj. Chyba jednak on ma intencję fansa. Dobra, chodź Oshea, szybko. Uciekamy.
Kurwa.
Szybko.
Widzisz, co kurwa robię, kurwa.
Jesteś? Furio, a Furia siada czy jest idiotą?
Weź.
Halo. Ej.
Jaka kurwa furia. Z czym ty kurwa <clears throat> pierdolisz?
Oshea, na spokojnie. Wszystko będzie dobrze. Wypierdalać, bo by rozjebie za mojego brata. Wysiadaj.
<clears throat> Kurwa. Pierdolę. Ile mnie nie było?
Nie wiem, trochę ci nie było, chodź do auta.
<clears throat> Co za idiota.
Siadaj, siadaj, siadaj. Jedziemy. Uciekamy. Cholera. Oshea jest?
No, powiem ci, że <clears throat> kurwa ledwo.
No, uciekamy stąd na spokojnie, bracie. Zrobiłem wszystko, żeby cię znaleźć.
Ty mnie kurwa zabijesz jeżdżąc.
No spokojnie. Mistrz drivingu to ja.
<clears throat> Chuj, a nie kurwa kierowca.
Ciopąć downie. A, policja, ale to nie na nas. To dobrze. Słuchaj, po co ma zatrzymać auto lekko opancerzone z powybijanymi szybami, z uzbrojoną osobą w środku?
No właśnie, idioto.
Nie? No. Przekupiona. Zapomniałem, że płacimy policji.
No.
Biorę cię do szpitala spokojnie. Do prywatnego.
Dobrze, nie do publicznego kurwa. <clears throat> Jeba.
Publiczny to jest odbyt tego płomyka i zaraz zginie. Za niedługo.
Który?
Co? Czerwony.
Który? A.
Czerwony zginie. Niebieskiego jeszcze zostawimy, zobaczymy, co chce wykombinować. I co zrobi bez swojego brata.
O. Ciekawie. Oshea, powiedz mi jedno.
No.
Jak to się stało, że jesteś w takim stanie?
Czyli?
No, kurwa, wiem, jak wyglądałeś. Gdyby nie to, że pomogłem ci, no to wiesz. Moja moc ci pomogła, mogę ci tak powiedzieć.
Byłbym martwy.
To nie ja.
To co ty kurwa, Thanos jakiś?
Nie wiem, czy ty nie...
Albo Spider-Man? Masz moce?
Raczej nie widzisz, ale zapomnisz o tym wszystkim, ale po mojej prawej, na miejscu pasażera, siedzi taki gościu w garniturku. Widzisz go?
Kurwa. Weź idź do
To jest
Szkoda, że mnie nie
psychiatry lepiej.
moja moc. Nie, to nie do psychiatry, to jest moja moc.
Do psychiatry lepiej idź.
O co ci chodzi?
To ja was zostawię samych.
Gadajmy, że ci wierzę.
Przecież mówi cały czas. Zaraz będziemy na spokojnie, Oshea. Idziemy na skróty. Kurwa, pomyliłem drogi. Oshea, żyjesz jeszcze?
Uliczka przed nami jest policja, uważaj.
Oki. Ej, powiedz mi, gdzie jest ten szpital? Bo zapomniałem.
<coughs> Że kurwa.
Prosto.
Ej, czekaj, bo ja ominąłem go, dobra. Ja głupi jestem.
Bez mózg.
Mam to po tobie. Utkaj mordę. Tu jest. Prywatny lekarz.
Gdzie ty jedziesz bez mózgu? Wracaj się.
Jadę do prywatnego lekarza, śmieciu. Zamknij mordę. Oshea, wysiadaj. Idziemy, chodź. Szybko.
Kurwa. Mówię ci, kurwa, ledwo chodzę.
Idź, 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 idź. No idź, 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 idź.
Idę, kurwa. Myślisz, co ja robię?
Chodź do środka. Zaraz cię odbiorą ludzie. Chodź.
Idę.
Oshea w prywatnym szpitalu u prywatnego lekarza. O kur...
Kurwa, co idiota.
Rzucić broń, powiedziałem. Wszyscy. Rzucić broń.
Mhm. Nie słuchajcie, bo to jest jakiś debil, kurwa.
Rzuć broń. <laughs> Co? To.
Broń!
No.
Chuj.
Patrz. Twoi ludzie się słuchają.
O.
Teraz twoja kolej, śmieciu.
No wiem.
Tak kończą śmiecie. Za mojego brata. Dobra, uciekamy. A wy co, panowie?
Podobało mi się to.
Zatrzym się, stój. Esz. Fajne auto, może przygarnę. W sumie przygarnę chyba jednego, jak się da wsiąść do niego. Biorę tego Night Sharka, przyda mi się. Uciekam stąd. Kurwa, nie da się do niego wsiąść. Nie ma kluczyków. Ten jest zamknięty. Nie zabiorę jeszcze Night Sharka. Nie no. Zawahamy. Dobra, uciekamy stąd. Policja już tam się włącza. O nie, ciekawie. Dobra widzowie, to by było na tyle. No i widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i nara.